Cześć, witamy Was w ósmym odcinku podcastu Mniam Mniam, pozytywnie o jedzeniu, podcast o żywieniu dzieci i młodzieży. Ja nazywam się Asia Sasin-Kowalczyk i jest ze mną Ola.
Cześć, witam wszystkich serdecznie.
Dzisiaj chciałyśmy z Wami porozmawiać o tym, jak wygląda wizyta w gabinecie dietetyka, bo mamy wrażenie, że czasem wydaje Wam się, że to może być jakieś trudne albo straszne, albo nie wiecie, jak się do tego przygotować. I dzisiaj chciałyśmy Wam powiedzieć, jak to pokrótce wygląda.
Dokładnie. To jest o tyle ważne, że bardzo często też rodzice umawiają się na taką wizytę i mimo, że ja mówię dokładnie, jak się do tej wizyty przygotować, to nie zawsze też te przygotowania są takie, jak być powinny. Czasem też wydaje się, że pewne rzeczy można pominąć, dlatego dzisiaj powiemy Wam dokładnie, jak się przygotować do takiej wizyty, czego się możecie spodziewać od takiej wizyty i że takiej wizyty nie należy się przede wszystkim bać. Okej, to może ja zacznę. Dlaczego w ogóle warto iść do dietetyka z dzieckiem? Jak myślisz, Asia? Warto czy nie warto? Ja wiem, że warto, bo dzieci przyjmuję, a, a ty? <laughs>
Ja przyjmuję tylko dzieci, natomiast myślę, że to jest dobry początek, bo dobrze, żebyście wiedzieli, że do dietetyka tak potocznie się kojarzy, że dietetyk to odchudza, no ewentualnie w jakichś problemach jeszcze żołądkowo-jelitowych albo w jakiejś chorobie dietozależnej typu cukrzyca, to można się do niego udać. Natomiast możecie do nas czy do innych specjalistów też przyjść z innymi problemami. I tak pokrótce może powiem, że ja zajmuję się głównie młodszymi dziećmi i znaczna mniejszość przypadków, które do mnie przychodzą, są związane z nadwagą czy otyłością. Czasem nawet śmieję się, że jestem panią od niejedzenia i nie to, że sobie tak paniuję, tylko kiedyś jedna z mam przyszła z, i miała napisane mój numer i, i, i napisane pani od niejedzenia. I tak mnie to troszkę rozbawiło. Ale rzeczywiście większa grupa dzieci, które do mnie trafia, to są dzieci, które jedzą wybiórczo, które jedzą tak selektywnie, mają określone ulubione produkty i właśnie tacy do, rodzice do mnie głównie trafiają, a także taki rodzice bardzo malutkich dzieci, właściwie niemowlaków, ponieważ współpracowałam też ze szkołami rodzenia i potem jak są jakieś problemy przy karmieniu piersią, w sensie jeżeli chodzi o dietę w karmieniu piersią albo jakieś właśnie problemy z brzuszkiem, albo z rozszerzaniem diety, rodzice też nie są pewni, jak rozszerzać tą dietę, czy dobrze postępują, denerwują się, że może coś robią nie tak, gubią się w zaleceniach, to tacy rodzice też do mnie trafiają, więc ja tutaj mam swoją specjalizację, która jest taka dla niektórych dziwna, że w ogóle dietetyk się takimi rzeczami zajmuje. Ola, a jak jest u ciebie?
U mnie jest nieco inaczej jak u Ciebie. Tak jak wspomniałaś, ja głównie zajmuję się dziećmi, głównie do mnie trafiają dzieci właśnie z nadwagą i otyłością, co jest związane przede wszystkim z, przede wszystkim z tym, że ja zazwyczaj pracowałam z osobami dorosły, dorosłymi do pewnego czasu. Dopiero po kilku latach jakby prowadzenia gabinetu zaczęłam jakby też szerzej pracować z dziećmi. Coraz więcej tych dzieci jakby zaczęłam przyjmować i jakby tutaj automatycznie wysnuła u mnie się taka specjalizacja właśnie ta otyłość i, i nadwaga dziecięca. I też chciałabym powiedzieć przede wszystkim, że tak jak Asia mówi, że dietetyk to też nie jest tylko osoba, która odchudza, czy która w jakikolwiek sposób ocenia, tak? Bo czasem mamy wrażenie, że pójdziemy do dietetyka i on nam wytknie wszystkie możliwe błędy żywieniowe u dzieci, a tak nie jest. My staramy się przede wszystkim pomóc, jakby dotrzeć czasem do dziecka, czasem też do rodzica, trzeba dotrzeć w odpowiedni sposób i jakby rozwiązać te problemy, z którymi wy przychodzicie, tak? Czasem takie świeże spojrzenie osoby z zewnątrz. Na przykład też pamiętam, jak rozmawiałyśmy z Asią o moim synu, pamiętasz, Asia, jak mówiłam, że mój syn to nie je tego, tego, tego i tego.
Tak.
Porozmawiałam z Asią, bo Asia jest jakby specjalistką od tych młodszych dzieci i, i w końcu usłyszałam takie słowa, no ale czego ty chcesz? Przecież wszystko jest okej. Więc to też takie czasem zupełnie inne spojrzenie, świeże spojrzenie. Także na pewno tej wizyty się nie bójcie. A powiedz mi, Asia, jak przygotować się do takiej wizyty z małym dzieckiem?
Zawsze na początku prosimy o przygotowanie, o wypełnienie kwestionariusza, który wysyłamy, a także jeżeli dziecko już je pokarmy stałe, to prosimy o, o przygotowanie dzienniczka żywieniowego. Taki dzienniczek w zależności od przypadku najfajniej, gdyby miał on siedem dni, natomiast no u mnie, jeżeli są to trzy dni, a są to dzieci, które jedzą naprawdę bardzo wybiórczo i, i, i widzę, że przez te trzy dni jest dokładnie to samo, to, to czasem to trzy dni wystarcza. Natomiast idealnie by było rzeczywiście spisywanie wszystkich posiłków przez siedem dni, bo z, takiej, z takiego okresu czasu po pierwsze możemy wyciągnąć wnioski, ale też fajniej Wam doradzić jako rodzicom, co można zmienić. Tak jak mówię, u mnie, do mnie trafiają głównie dzieci, które mają, jedzą tak selektywnie i u nich wprowadzenie jakiejkolwiek zmiany to jest tak, to nie jest łatwe. Więc jeżeli ja mam jakby taki przekrój rzeczy, które to dziecko je, jeżeli widzę, że na przykład je placki albo naleśniki, no to wiem, że mogę zaproponować inne placki. Jeżeli widzę, że jest tam jakieś inne danie, które dziecko lubi, no to na tej bazie jakby proponujemy małe zmiany, żeby też to nie było tak, że jakby robimy rewolucję, Bo w przypadku właśnie, zresztą myślę, że i, i tych moich pacjentów, i twoich pacjentów, jeżeli zrobiłoby się dużą rewolucję, to, no to by nie odniosło skutku. My sami jako dorośli nie lubimy rewolucji w życiu, a nawet jak czasem nam się wydaje, że zrobimy teraz, to już będziemy zupełnie inaczej jeść, inaczej się tam y, działać, to fajnie brzmi, ale zazwyczaj też trwa krótko, bo nie zawsze mamy zasoby, żeby wprowadzić te wszystkie zmiany naraz, a tym bardziej trudno, z, trudno jest wprowadzić takie zmiany u dzieci, bo jeszcze my mamy taką świadomość, że chcemy je wprowadzić, że, że chcemy coś zmienić i tak jakby rozumem wiemy, że powinniśmy, nie wiem, lepiej się odżywiać, czy jakby uprawiać więcej ruchu, czy nawet nie związane z jedzeniem, tak? Jak, że powinniśmy spisywać, nie wiem, wydatki, czy w jakimkolwiek innym zakresie. Natomiast dziecko nie podejmuje tej decyzji samodzielnie, tylko często jest w nią włożone i tu już mamy pierwszy bunt, często i sprzeciw, więc bardzo się staramy z Olą, żeby jakby te wszystkie zmiany były takie bardzo stopniowe, no i też dostosowane do danego dziecka czy do danej rodziny. Więc to jest pierwsza rzecz, właśnie ten kwestionariusz i ten dzienniczek żywieniowy. U małych dzieci też ja zawsze proszę o spisanie właściwie całego planu dnia, bo też sen ma bardzo duży wpływ na jedzenie, a jedzenie na sen. Zdradzę, że już niedługo będę nagrywać podcast z Martą Szpojdą, która jest specjalistką od spania dzieci, więc też możecie się takiego podcastu spodziewać. Ale wtedy też właśnie proszę, o której dziecko wstaje, o której ma drzemki i jak wygląda ten plan dnia, bo czasem też tak naprawdę zmiany w planie dnia dają jakieś zmiany w jedzeniu. No i tak właściwie u małych dzieci to, to wystarczy takie przygotowanie. Natomiast ważne jest też właśnie, żeby wypełnić ten kwestionariusz, bo tam nie ma tylko pytań dotyczących jedzenia samego, ale też pytamy jakby o cały rozwój, tak? Czyli pytamy, jak przebiegała ciąża, jaki był poród. I czasem rodzice pytają dlaczego, ale to jakby jest bardzo ważne w kontekście pewnych problemów, które mogą potem się pojawić i które mogą być powodem niejedzenia i na pewno trzeba je wykluczyć, a jeżeli się nie możemy my wykluczyć, to odsyłamy do zaprzyjaźnionych specjalistów. Ola, jak jest u ciebie? Jak u starszych dzieci należy się przygotować do wizyty?
Część tych przygotowań, o których już Ty wspomniałaś, tak naprawdę pokrywa się, bo przede wszystkim ankieta. Oczywiście ta ankieta troszeczkę się różni, jest dostosowana do jakby większych dzieci, tak? Czyli znajdziecie tam pytania na przykład o to, czy dziecko chodzi do szkoły, w jakich godzinach chodzi do szkoły, czy je obiady w szkole, tak? Tego typu pytania, czy ćwiczy na W F-ie i tak dalej. Natomiast też jeśli chodzi o ten dzienniczek żywieniowy, to on jest absolutnie tutaj według mnie kluczowy i najważniejszy, bo tak jak Asia powiedziała, On pozwala nam przejść do prowadzenia pewnych rzeczy, nad którymi będziemy chcieli pracować na bazie takiej kanwy, którą już mamy, tak? Widzimy dokładnie, co dziecko je, co dziecko lubi, mniej więcej w jakich porach, wiemy, jak to skorygować i właśnie też tak jak Asia powiedziałaś, jeżeli widzimy, że dziecko je na przykład placuszki, to możemy na przykład do tych placuszków spróbować dodać jakieś warzywo, tak? Czy, czy właśnie zmienić ich kolor za pomocą chociażby szpinaku, żeby to dziecko na przykład zaczęło bardziej nam jakiś tam produkt akceptować. Ja też proszę rodziców o to, żeby przygotowali taką listę rzeczy, które dziecko lubi, tak? Bo bardzo często na takiej wizycie skupiamy się na rozmowie z rodzicem, na rozmowie z dzieckiem i proszę rodziców, żeby po prostu wypisali na spokojnie w domu, zastanowili się, jakie potrawy lubi jeść, lubi jeść dziecko, tak? Czyli na przykład lubi spaghetti, lubi e, hamburgery, lubi kotleciki. To też daje taką kanwę właśnie do dalszej pracy, bo możemy przygotować potrawy, które są nieco zdrowsze, jakby zdrow-, są zdrowszymi odpowiednikami tych potraw, które dziecko lubi, tak? I od tego jakby zaczynamy, czyli cały czas jesteśmy w tej, w tej myśli ewolucji żywieniowej, czyli powoli drobnymi krokami. Jeśli chodzi o dzieci, które zmagają się z, z nadprogramowymi kilogramami, to też proszę rodziców o przyniesienie aktualnych wyników badań, jeżeli takie wyniki badań są, tak? Jeżeli takich wyników badań nie ma, to ewentualny zakres badań ustalany jest po prostu na wizycie. Natomiast pamiętajcie, że dietetyk nie jest od interpretacji badań laboratoryjnych. My tylko sprawdzamy, jakby jak wyglądają te badania. Jeżeli są nieprawidłowości w tych badaniach, jakieś odchylenia, i tak wysyłamy do lekarza na konsultację. Natomiast takie wyniki badań pozwalają nam dobrać optymalnie dietę, tak? Jeżeli na przykład u malucha, co się często zdarza już u ośmioletnich dzieci, dziewięcioletnich dzieci, pojawiają się problemy z cholesterolem, no to na przykład wtedy wiemy, że ten wynik jest podwyższony i musimy tutaj tą pracę zacząć. I ja też proszę często rodziców o książeczkę zdrowia dziecka. Nie wiem, Asia, jak jest to, jak jest u Ciebie? Czy Ty książeczki też tutaj wymagasz?
Nie, nie, zazwyczaj nie. Ja, te pytania, które są w kwestionariuszu, tam właśnie też są i o, o to, co dziecko lubi, czego nie lubi i też wszystkie jakby pytania, które są, informacje, które są mi potrzebne, to zazwyczaj są już wpisane w kwestionariuszu i chociaż zdarza mi się, że rodzic przynosi właśnie, bo spisuje na przykład wagę urodzeniową albo jakieś informacje, więc rodzice przynoszą te książeczki.
Ja z kolei właśnie tą książeczkę często proszę, żeby rodzic przyniósł, dlatego żeby zobaczyć też, jak wygląda ten problem masy ciała na tle historii dziecka. Czy on był zawsze, czy dziecko się urodziło już jako dziecko z większą masą urodzeniową i cały czas ten, jakby ten punkt odniesienia mamy taki sam, czy na przykład ten skok wydarzył się nagle, tak jak teraz w okresie pandemii, na pewno się ze mną zgodzisz, że coraz więcej dzieci zgłasza się właśnie o, o pomoc. Jest mniej ruchu przede wszystkim, mimo że nawyki żywieniowe czasem nie są złe, to po prostu ten brak ruchu powoduje, że te kilka kilogramów dzieci przybierają. Więc na bazie tej książeczki zdrowia też jestem w stanie stwierdzić, czy na przykład no nie trzeba odesłać do lekarza, czy nie trzeba jakichś szerszych badań zrobić, bo na przykład ten skok masy ciała jest taki nagły, tak? Także to są takie podstawowe rzeczy, z którymi proszę, żeby rodzic właśnie zgłosił się na wizytę. A powiedz mi, Asia, bo jestem też ciekawa, czy ty wykonujesz u takich młodszych dzieci na, na wizycie jakieś pomiary? Czy, czy jest taki element tej wizyty? Czy samodzielnie wykonujesz e, jakieś pomiary?
Nie. I właśnie myślę, że to jest główny punkt, gdzie, jakim różni się praca z małymi dziećmi od pracy w gabinetowej z dużymi. Tak naprawdę ja na pierwszej wizycie w ogóle nie widzę dzieci. Ja zazwyczaj zapraszam samego rodzica. Na tym spotkaniu analizujemy właśnie cały, całą tą ankietę, analizujemy dzienniczek żywieniowy, tak żeby rodzic miał komfort skupienia się na rozmowie. Tylko mówię, u mnie jest trochę inaczej, bo u mnie zazwyczaj, zazwyczaj jest o, chodzi o to, że, że dziecko jest jakby w normie wagowej, natomiast chodzi bardziej o pracę z nawykami albo, jak się śmieję, z uspokojeniem rodzica. Tutaj mówię o tych młodszych dzieciach właśnie w okolicach rozszerzenia diety, to często są mamy, które bardzo fajnie działają i robią jakby wszystko według wskazań, natomiast też mają dużo nacisków z zewnątrz od cioć, babć i starszego pokolenia i nie czują się pewne, czy jest okej to, co one robią. No i wtedy przychodzą i wtedy wystarczy już w ogóle zazwyczaj jedna wizyta, bo chodzi właśnie o to uspokojenie i te mamy są dużo pewniejsze siebie i, i działają. Także do mnie na pierwszą wizytę zazwyczaj przychodzą rodzice bez dzieci, chociaż jeżeli robimy to online, to też nawet w gabinecie jeszcze, jak, jak były czasy przed pandemią, to z kolei na kolejne wizyty często prosiłam o nagranie, na przykład takie kilkuminutowe, dwa, trzy nagrania, jak dziecko się zachowuje podczas posiłku, bo to pozwala mi też jakby ocenić pewne rzeczy. Ja wtedy mogę zauważyć, jakby gdzie dziecko je, jak, czy ono dotyka jedzenia i, i stwierdzić ewentualne też oczywiście po wywiadzie z rodzicem problemy i na tej bazie stwierdzić, ocenić, czy, czy to jest taki przypadek, który jakby należy popracować nad nawykiem, czy też czasem zauważam, że są pewne problemy, które należy badać, zgłębić. Zawsze jeżeli nie jestem pewna, to w ogóle bardzo często takie małe dzieci też od, proszę o konsultację z logopedą albo neurologopedą, a jeżeli widzę, że są jakieś problemy natury sensorycznej, to proszę o konsultację z terapeutą integracji sensorycznej. Często logopedzi też są terapeutami integracji sensorycznej.
Super, że o tym mówisz, bo faktycznie to nas różni, bo do mnie zazwyczaj rodzice przychodzą z dziećmi.
I jakby niezależnie od wieku, ja zawsze zapraszam dziecko, czy, czy to dziecko ma trzy lata, czy pięć, czy, czy osiem, czy jedenaście. Natomiast zawsze proszę, żeby w miarę możliwości przyszło dwóch opiekunów, tak? Bo po pewnej, po pewnej części wizyty, która polega tylko na wizycie jakby z dzieckiem, na rozmowie z dzieckiem, prosimy, żeby jakby drugi rodzic z dzieckiem na przykład już sobie wyszedł gdzieś, czy, czy na korytarz, czy na zakupy, tak naprawdę dziecko już jest wtedy wolniejsze, też ta wizyta nie jest taka długa, nie jest taka przytłaczająca, tak? No bo też nie wyobrażam sobie robienia pełnego wywiadu żywieniowego z samym dzieckiem i pytanie, czy lubisz to, czy, czy, czy lubisz tamto, prawda? Natomiast jeśli chodzi o...
Tym bardziej, że czasem jakby ta druga część konsultacji polega na tym, że mówimy pewne rzeczy, które lepiej jakby żeby przy dziecku nie mówić, tak, żeby było etykietowane, żeby nie czuło się gorsze, nie słyszało, że mówi się o nim w jakby dla niego negatywnym kontekście, żeby jakby też nie wmawiać mu, że ma problem z jedzeniem.
Dokładnie. Czasem też to, to, to jest bardzo fajna rzecz, którą dodałaś. Czasem też rodzice przede wszystkim dostają takie informacje, jak coś wprowadzić, niekoniecznie oszukując dziecko, ale jeżeli powiemy o jakichś swoich trikach dietetycznych przy dziecku, to zazwyczaj dziecko jakby się może zbuntować, natomiast jeżeli o czymś nie wie, tak, to, to chętnie jakby ta współpraca w danym kierunku nam idzie. Też chciałabym tutaj podkreślić, że jeżeli idziemy na taką wizytę z dzieckiem, jesteśmy umówieni, to pamiętajcie, że no nie straszymy dziecka taką wizytą, tak? My jako dietetyczki jesteśmy bardzo elastyczne, rozmawiamy z dziećmi, zawsze ten poziom rozmowy jest dostosowany do wieku. Też ułatwia nam to, że same jesteśmy mamami i wiemy, jak rozmawiać z pięcioletnim dzieckiem, tak? Wiemy jak, może nie z nastolatkiem, bo to jeszcze przed nami jest wszystko, ale wiemy, jak jakby dotrzeć do takiego dziecka, jak z nim dokładnie rozmawiać. Natomiast czasem zdarza się tak, że rodzic przychodzi na wizytę z dzienniczkiem żywieniowym, rzuca tym dzienniczkiem dosłownie na stół i mówi, no i teraz się tłumacz pani dietetyk z tych chipsów, tak? Albo czekaj, czekaj, jak pójdziemy na wizytę i pani dietetyk zobaczy, że tam jest tyle słodyczy, to zobaczysz, co ci powiem. My absolutnie nie, nie straszmy dzieci tymi wizytami. To nie jest wizyta jak straszna, nic złego się na takiej wizycie nie dzieje, natomiast jeżeli dziecko będzie wystraszone albo będzie się bało oceny, właśnie tak jak Asia wspomniała, tak, czy wytknięcia mu jakichś błędów, no to z tej wizyty też może jakby nic nie wyjść, bo dziecko będzie po prostu niechętnie nastawione, tak? Natomiast my też chcemy z dziećmi współpracować, chcemy, żeby one się czuły na takiej wizycie jakby odprężone, żeby też nam zaufały, tak? I bardzo często na wizycie okazuje się, że kiedy rozmawiamy sobie tak trochę na luzie z dziećmi, nagle one się otwierają i, i słyszymy wiele rzeczy Czasem też dziwnych dla rodziców, tak, bo nagle rodzic czasem może się dowiedzieć, dlaczego dziecko coś wyeliminowało, tak? Asia, na pewno Ci wspominałam o chłopczyku, który przyznał się do tego, że on nie pije mleka, bo mama go wystraszyła, że będzie mu bulgotać w brzuchu, tak? <laughs> I rodzic był zdziwiony, ja byłam zdziwiona, no ale dzięki temu wiedzieliśmy już jakby z czym tutaj e, mamy do czynienia i, i co możemy zrobić, żeby na przykład te produkty mleczne wprowadzić do, do diety. Także tak to wygląda e, też u mnie.
Jedno to jest to, że właśnie nie straszyć dzieci, ale też, ale ważne jest też, żeby nie straszyć siebie jako rodzica. Żebyście widziały, Ola już o tym wspomniała, ale myślę, że warto powiedzieć, że my nie jesteśmy po to, żeby was oceniać. Jak idziecie do dentysty, to nie tłumaczycie się, dlaczego macie dziurę w zębie. Naszym zadaniem nie jest ocena was jako ludzi, jako rodziców. Pamiętajcie też, że to, że macie tak zwanego niejadka, czy, czy macie dziecko otyłe, to nie znaczy, że jesteście złym rodzicem. Tak się czasem dzieje, każdy z nas popełnia błędy, a my jesteśmy po to, żeby wam pomóc wyjść z tej sytuacji, tak? Też sobie zdajemy sprawę, że w obecnych czasach, kiedy jesteśmy często gdzieś tam zabiegani albo umęczeni tą pandemią, nie mamy tej siły, takiego pomysłu, co tam zmieniać, jak bardzo kombinować, urozmaicać dietę, mamy mniej kontaktów z ludźmi, jesteśmy czasem sfrustrowani. Za nami zima, co prawda idzie wiosna, mam nadzieję, że będzie coraz fajniej, coraz cieplej, też, że będziemy mogli coraz więcej korzystać z pogody i z ruchu na świeżym powietrzu, bo tak jak Ola wspomniała, do tej pory no, widać jednak różnicę w zgłaszanych przypadkach z problemów z wagą, dlatego teraz też zaczyna, zaczęłyśmy taki cykl o wadze i o nawykach, ale o nawykach będziemy mówić za tydzień w podcaście, to będzie też bardzo fajny podcast, więc słuchajcie nas koniecznie. Natomiast mówię, my nie jesteśmy od tego, żeby was oceniać, my nie jesteśmy, my jesteśmy od tego, żeby wam pomóc, tak, żeby znaleźć takie metody i takie drogi, które będą i dla was fajne, a będą prowadziły do tego, że jedzenie zarówno wasze, jak i waszych dzieci będzie lepsze, tak, bardziej urozmaicone. To już zależy od przypadku, co, co kto potrzebuje i żebyście się też nie stresowali, bo też nieraz mi się zdarzyło gdzieś tam już nie na wizycie, ale potem jak tam wam idzie, no to słyszę, ojej, że, że to poszło, to, to się udało, to, tego nie. Że jak fajnie, że do pani trafiliśmy, bo się tak baliśmy gdzieś iść, bo po pierwsze często akurat w przypadku tak zwanych niejadków rodzice mówią, że nie wiedzą, nie wiedzieli, że można się zgłosić z tym w ogóle do, do jakiegokolwiek specjalisty. Jeżeli to jest jedna rzecz, a druga, że a, bo baliśmy się, że jak pani usłyszy, co my jemy, no to że pani powie, że to jest w ogóle beznadziejne i, i masakra, a, a pani tak fajnie do nas podeszła, więc to też jest zawsze takie miłe.
To też bardzo istotne, ale od razu jak tu mówiłaś, nasunęła mi się jeszcze jedna taka rzecz, właśnie idąc do specjalisty, akurat w Twoim przypadku faktycznie rodzice nieco innymi problemami się zgłaszają, chociażby właśnie ta selektywność jedzenia, natomiast to się też zazębia z tymi starszymi dziećmi. Ja często też Asię proszę o jakąś konsultację i często dowiaduje się też bardzo fajnych rzeczy, które wprowadzamy już razem u rodziców, na przykład właśnie ten plan dnia, żeby też zobaczyć, jak ten plan dnia wygląda i dlaczego na przykład maluch nie je śniadań. Także to też nie jest tak, że te dzieci właśnie z nadwagą czy otyłością mają jakby zupełnie, jest jakby zupełnie inne podejście do nich i zupełnie jakby inne problemy. Czasem wiele tych rzeczy się ze sobą zazębia. Ale też chciałabym powiedzieć o tym, że idąc do dietetyka bardzo często myślimy o tym, jak o wizycie osoby dorosłej. Tak? My się spodziewamy tego, że będą pomiary, będzie jakaś ocena, będzie wytknięcie jakichś tam błędów, jakieś słowa padną typu za, dzie- za dużo dziecko je słodyczy w jakiś ostry sposób i na końcu dostaniecie od nas plan żywieniowy, jadłospis do stosowania od A do Z. Absolutnie to też tak nie wygląda u dzieci, dlatego że wiemy obie z Asią, że nawet najlepszy jadłospis świata, najlepiej zbilansowany, idealny i dopracowany przez dietetyka może nie sprostać oczekiwaniom dziecka. I wyobraźmy sobie też taką sytuację, jeżeli maluch nie je warzyw żadnych i nie je owoców, tak? I je same jakieś rzeczy właśnie takie przetworzone, to chyba się nazywa, Asia, białe jedzenie, tak mówiłaś?
Beżowa dieta, na to się mówi. Bułka, parówka, makaron. To wszystko jest w takim kolorze właśnie
Beżowym. <laughs> I mamy tako, tak, takiego malucha właśnie z taką powiedzmy beżową, beżową dietą i załóżmy, że on ma te kilka kilogramów jakby za dużo, to pamiętajcie o tym, że my absolutnie nie wprowadzimy takiego jadłospisu rygorystycznego.
beżowym.
My bardzo chętnie na tej bazie tego, co wasz maluch je, wprowadzimy wam pewne pomysły, pewne inspiracje, damy wam przykłady posiłków, przykłady śniadań, przykłady drugich śniadań i tak dalej, i tak dalej. Natomiast nie wywrócimy waszego świata do góry nogami.
I także narzędzia, jak je wprowadzać.
Dokładnie. I to też będzie tak, że weźmiemy pod uwagę wasze, wasze życie jako rodziców, tak, jakie macie możliwości, kiedy możecie te posiłki przygotować, czy na przykład nie trzeba receptury dla babci przygotować, która będzie przygotowywała posiłki. Jakby nie wywrócimy waszego życia i dziecka, życia przede wszystkim do góry nogami, tylko zaczniemy pracować na tym, co jest. I czasem zdarza mi się tak w gabinecie, że rodzic uprze się i powie, ja chcę jadłospis. Ja wtedy mówię, ale taki jadłospis od dietetyka, no on musi być dostosowany jakby do wieku dziecka, musi też spełniać określone normy zapotrzebowania na składniki energetyczne, na witaminy, na minerały i no nie bardzo możemy wypuścić taki jadłospis, gdzie będą tylko bułki i parówki, bo to, bo to pani dziecko je i czy pana dziecko je i, i tylko kalorie się tam powiedzmy będą zgadzać. Natomiast po dwóch tygodniach okazuje się, czy po, po, po miesiącu, że, że no nic się nie da z tego jadłospisu wprowadzić. Także też e, zawsze pamiętajcie o tym, że dietetyk wybiera, wybiera takie rozwiązanie, które jest najlepsze w danym momencie. Nie zawsze to musi być jadłospis. Też Asia pewnie potwierdzisz, że u takich małych dzieci, <laughs> z jakimi ty masz do czynienia, też nie da się jadłospisu wprowadzić, prawda?
Zupełnie nie. Natomiast wtedy jest też taka opcja jak konsultacja Mamy konsultację pojedynczą, która dotyczy właśnie porady, ale też jest konsultacja taka miesięczna i wtedy u takich dzieci w tym jadłospisie są propozycje posiłków. To jest zazwyczaj po siedem, czyli taki można powiedzieć na tydzień, no nie jest to jadłospis, ale propozycje posiłków na, na siedem śniadań, siedem obiadów, kolacji, podwieczorków na kanwie tego, co dziecko akceptuje do tej pory i z przykładami, jak, jak te nowe rzeczy wprowadzać. To też nie jest tak absolutnie, nawet, nawet zniechęcam, żeby wprowadzać za dużo nowych rzeczy wtedy. Jakby robimy to stopniowo, tak żeby dziecko też miało komfort. My nie lubimy dużych zmian, a dzieci dwa razy bardziej ich nie lubią. A druga jest rzecz taka, że chcielibyśmy, żeby to było komfortowe. Komfortowe dla dziecka właśnie, ale też komfortowe dla rodzica, bo to też nie chodzi o to, żebyście wy się w jednym tygodniu urobili popachy, a na trzy kolejne tygodnie nie mieli siły jakby działania, tak? Patrzymy długoterminowo, długofalowo. Lepiej zrobić jedną, jedną zmianę w tygodniu przez cztery tygodnie, to już mamy cztery zmiany, niż urobić się popachy, zniechęcić siebie, dziecko i, i potem jakby nie mieć siły i energii do, do dalszego działania.
Dokładnie, zgodzę się z Tobą w stu procentach, dlatego że rozwiązanie, które będzie optymalne właśnie dla dziecka i będzie polegało na takiej ewolucji żywieniowej i ta zmiana będzie wprowadzana małymi krokami, da największe rezultaty. I też pamiętajmy o tym, żeby sobie dać czas, tak? Czyli to, co Asia powiedziała, idziemy do dietetyka, dostajemy jakieś wytyczne, jakiś plan działań, jakąś propozycję, ale nie oczekujemy, że to wszystko się zmieni w ciągu tygodnia, prawda? I też nie rzucajmy na, na, na siebie jako rodzica takiego ciśnienia, że to się już musi zadziać, bo inaczej na przykład wrócę do pani dietetyk za, za tydzień, czy za miesiąc, czy za, czy za dwa i okaże się, że faktycznie no nic się nie udało i ja tu jestem beznadziejnym rodzicem, bo sobie z tym nie radzę, tak? Absolutnie to tak nie działa i dajmy sobie przede wszystkim czas na zmianę. Jeżeli też potrzebujecie konsultacji, to myślę, że możemy już Asię oficjalnie zaprosić na naszą stronę, gdzie oficjalnie ruszyły konsultacje z zakresu właśnie dietetyki dziecięcej i z zakresu zarówno właśnie tej mojej działki, czyli nadwagi i otyłości, ale właśnie też tej Asi działki, czyli jak Asia mogłabyś tu przypomnieć jeszcze, w czym ty możesz dokładnie pomóc rodzicom.
Zajmuję się dziećmi od urodzenia właściwie do około siódmego roku życia, w wszystkich problemach z dietą w laktacji, alergiami pokarmowymi, z rozszerzaniem diety i wszelkie problemy z żywieniem tych małych dzieci, zarówno wybiórczego jedzenia, jak i nadmiernego jedzenia. Zresztą jakby wy nie musicie się też wiedzieć, do kogo się zgłaszacie. Wystarczy, że się zgłosicie, my już jakby przyporządkujemy, która z wa-, która z nas lepiej wam będzie mogła pomóc. A jeżeli chcecie poczytać o tym więcej, to zapraszamy na w w w kropka pozytywnie o jedzeniu kropka p l ukośnik konsultacje. Ja ten link też podlinkuję w opisie odcinka, żebyście mogli sobie tam zerknąć i zobaczyć, jak to wygląda i w czym Wam możemy pomóc.
Dokładnie, a ja jeszcze tylko dodam, że też istnieje taka szansa, że być może podczas współpracy będziecie pracować i ze mną, i z Asią równocześnie, dlatego że my świetnie się tutaj uzupełniamy jako duet i są rzeczy, które musi też Asia wprowadzić na przykład u dziecka z nadwagą, tak? Czyli właśnie jeżeli jest na przykład dziecko z tymi nadprogramowymi kilogramami, a jest problem z dużą wybiórczością jedzenia, to ja na pewno też będę wtedy wprowadzać dodatkową konsultację u, u właśnie Asi, żeby to wszystko było jakby kompleksowe, żebyśmy sobie z tym tematem razem wspólnie poradzili. Także zapraszamy bardzo serdecznie na w w w kropka pozytywnie o jedzeniu kropka p l ukośnik konsultacje.
Ja jeszcze może dodam, że jeszcze rok temu działałyśmy obie głównie gabinetowo, natomiast ten rok pokazał nam, że taką pracę równie efektywnie można prowadzić online. To wszystko na dziś. Życzymy Wam wszystkiego dobrego, miłego dnia. Hej!